Zadanie szesnaste, dosyć długie, sześć części, dosyć też długi tekst. Zacznijmy. No, czyli tak skracając, no tu mamy na początku jakąś historyjkę, skąd się wzięło całe zagadnienie. Co jest istotne, mamy tutaj, yy, że właśnie dane są z dziesięciu kwartałów, dziesięć obserwacji. Mamy te tabele, które już omawiałem. Yy, I tutaj to zdanie ostatnie, że dla, do poniższych pytań załóż, że to jest duża ilość obserwacji, czyli tak naprawdę, że używamy przybliżenia rozkładem normalnym. No i pierwsze pytanie, part one. What is the upper limit of the ninety-five percent confidence interval for the slope coefficient? Czyli co, dziewięćdziesięciopięcioprocentowy przedział ufności. dziewięćdziesiąt pięć to przedział ufności budujemy w ten sposób, że tu jest nasz jakiś tam estymator mi i odejmujemy od niego jakieś T C razy jakieś S, za chwilę wyjaśnię, a tutaj mi plus T C razy S. Mi to jest to, co estymujemy, na, na przykład, znaczy dla średniej, to jest właśnie średnia. T C to jest y, odpowiednia wartość krytyczna dla, dla danego poziomu istotności i S to jest odchylenie standardowe. I co? I to ma mieć dziewięćdziesiąt pięć procent jakby prawdopodobieństwa, czyli jeśli chcemy dziewięćdziesięciopięcioprocentowy, to tutaj odrzucamy dwa i pół procent i tu odrzucamy dwa i pół procent, czyli bierzemy ten nasz parametr mi minus właśnie tutaj będzie z rozkładu normalnego, to nazwijmy to może Z, zero przecinek zero dwadzieścia pięć, czyli dwa i pół procent razy odchylenie standardowe i tutaj mi plus Z zero przecinek dziewięć siedem pięć, czyli dziewięćdziesiąt siedem i pół procent kwantyl rozkładu normalnego razy z odchylenie standardowe. I co my chcemy dla slope coefficient, czyli dla współczynnika kierunkowego, dla tej zmiennej, slope coefficient trzydzieści cztery przecinek siedemdziesiąt cztery, czyli tu mamy trzydzieści cztery przecinek siedemdziesiąt cztery minus i teraz Z zero dziewięćdziesiąt siedem i pół, rozkład normalny, to ta wartość wynosi jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć, to po prostu warto zapamiętać, to tyle z tego będzie zadań, że się zapamięta. A to to jest to samo, tylko z minusem, czyli minus, czyli tak naprawdę jak tu napisałem minus, to powinienem tu napisać dziewięć siedem pięć, czyli jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć razy i standard error, standard error of slope coefficient dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt jeden, może byśmy to skrócili.
I to jest dolny, dolna granica, a górna granica no to będzie trzydzieści cztery przecinek siedemdziesiąt cztery plus jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć razy znowu to dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt jeden. Oni pytają o górną granicę tej części, czyli musimy po prostu tę liczbę policzyć. Czyli to będzie trzydzieści cztery przecinek siedemdziesiąt cztery plus jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć razy dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt jeden. To się równa pięćdziesiąt cztery szesnaście mi tu wyszło. pięćdziesiąt cztery szesnaście, no tutaj jest odpowiedź pięćdziesiąt cztery osiemnaście, to już błąd przybliżenia, czyli w zadaniu, szesna-, w zadaniu szesnastym A odpowiedź jest C. Teraz part B. What is the lower limit of the ninety-five percent confidence interval for the slope coefficient? Czyli jaka jest dolny, dolna granica, czyli ta wartość. Czyli od trzydziestu czterech teraz odejmujemy po prostu jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć razy dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt jeden. To mi wychodzi piętnaście trzydzieści jeden. Tutaj no, mamy piętnaście trzydzieści. Błąd, znowu błąd przybliżeń. piętnaście trzydzieści to jest odpowiedź B. Part three. What, which of the following is the correct value of the correlation coefficient between aggregate revenue and advertising revenue? Czyli y, nasz R, nasz R po prostu, czyli R, współczynnik korelacji równy pierwiastek z R kwadrat, R kwadrat współczynnik determinacji. Jak liczymy R kwadrat? R kwadrat, no to to jest to, co jest wyjaśniane przez total, czyli explained sum of squares przez total sum of squares. Explained sum of squares to właśnie w tej tabeli anova to jest nasze regression sum of squares, czyli te dwanaście milion, dwanaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt pięć, coś po przecinku, ale powiedzmy, że przy tych wartościach to to, co prze-, po przecinku, to i tak nie będzie mieć wielkiego wpływu na wynik. A total mamy na samym dole, to jest dwadzieścia tysięcy dziewięćset dwadzieścia dwa. No to sobie policzmy znowu na kalkulatorze. To jest dwanaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt pięć przez dwadzieścia dziewięćset dwadzieścia dwa. To się równa zero przecinek sześćset pięć sześć zero pięć trzy. I my chcemy jeszcze z tego pierwiastek. Czyli pierwiastek tego, co nam wyszło, to się równa zero przecinek siedem siedem osiem zero.
I co? W odpowiedzi w zadaniu trzecim to jest odpowiedź D. Czyli pytanie C, odpowiedź D. W pytaniu D, w pytaniu czwartym co mamy? Which of the following reports the correct value and interpretation of the R-square for this regression? The R-square is. No tutaj mamy R kwadrat, czyli właśnie jaki jest R kwadrat i jaka jest jego poprawna interpretacja. Tu mamy R kwadrat zero przecinek sześćdziesiąt pięćdziesiąt trzy. To odpowiedzi A i C od razu skreślamy. To jest odpowiedź B, B lub D. I B. Odpowiedź B jak brzmi? zero point six zero five three, indicating that the variability of aggregate revenue explains about sixty per sixty point five three percent of the variability in advertising expenditure. Czyli co ta odpowiedź znaczy? Że y, y, jakby zróżnicowanie danych w y, zagregowanych przychodach wyjaśnia sześćdziesiąt procent zróżnicowania danych w, w wydatkach na y, reklamę. No to jest nie w tę stronę, to jest ta wartość, co trzeba, ale nie w tę stronę, bo naszą zmienną objaśniającą jest właśnie te wydatki na reklamę, a zmienną objaśnianą jest przy, zagregowane przychody. Więc to powinno być na odwrót. W odpowiedzi D mamy zero point six zero five three, indicating that the variability of advertising expenditure explains about sixty point five three percent of the variability in aggregate revenue. Czyli to w tę stronę. Odpowiedź D. To zmienna objaśniana, R kwadrat zmiennej objaśnian-, objaśnianej, objaśniającej wyjaśnia zmienną objaśnianą. Tutaj zmienną objaśnianą są właśnie przychody, a zmienną objaśniającą są wydatki na advertising, na reklamę. Piąta, piąty, part one, part five. What is the y-intercept term B zero? B zero, czyli nasz wyraz wolny B zero, ile on wynosi po prostu. I co my tu mamy? My mamy podany standard error of intercept equals ninety-two point coś tam, coś tam. To my, chce, my nie chcemy odchylenia standardowego, my potrzebujemy wartości tego współczynnika B zero, która nie jest podana, ale którą łatwo wyliczyć. W regresji prostej z jednym, z jedną zmienną objaśniającą B zero jest po prostu wyznaczane jako średnia naszej zmiennej objaśnianej minus B jeden razy średnia zmiennej objaśniającej. Mamy, mamy dziesięć obserwacji. Mamy tutaj właśnie w tej tabeli z dziesięcioma danymi, z dziesięcioma danymi i tam pięć kolumn jest wyliczeń. Co mamy? Aggregate revenue of Y i na dole jest total trzy tysiące sześćset czterdzieści pięć. dziesięć obserwacji, czyli średnie Y to jest trzysta sześćdziesiąt cztery i pół. A obok advertising expenditure of, czyli X, total dziewięćdziesiąt jeden przecinek dwa, czyli nasz średni X to jest dziewięć przecinek dwanaście. B jeden to tutaj właśnie mamy podane trzydzieści cztery przecinek siedemdziesiąt cztery, czyli znowu na kalkulatorze musimy tutaj B zero równa się trzysta sześćdziesiąt cztery i pół minus B jeden trzydzieści cztery przecinek siedemdziesiąt cztery razy średni x dziewięć przecinek dwanaście. To musimy dokładnie policzyć, to teraz liczymy. trzysta sześćdziesiąt cztery i pół minus trzydzieści cztery przecinek siedemdziesiąt cztery razy dziewięć przecinek dwanaście, czterdzieści siedem przecinek sześćdziesiąt siedem. No i sprawdźmy, która to jest tutaj odpowiedź. To jest odpowiedź C. Czyli w przykładzie E odpowiedź C. No i ostatnie, part six. What is the calculated F statistic? Czyli jaka jest po prostu statystyka F dla tych danych? No to co tutaj potrzebujemy? Statystyka F to jest mean square, mean squared error dla regression podzielone przez mean squared error dla residual. Czyli mamy tutaj te dane w tabeli anova, druga, y, ostatnia kolumna. Dla regression mamy dwanaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt pięć, to nasze F, a dla residual mamy tysiąc trzydzieści dwa. Tę wartość możemy obliczyć, tę wartość mamy właśnie obliczyć, chociaż patrząc na odpowiedzi już się można domyślić, no bo to jest mniej więcej dwanaście i to tylko jedna odpowiedź jest mniej więcej dwanaście, odpowiedź B, no ale przeliczmy dwanaście, sześćset sześćdziesiąt, dwanaście przecinek sześćset sześćdziesiąt pięć podzielone na tysiąc trzydzieści dwa to się równa dwanaście dwadzieścia siedem, no i to jest właśnie odpowiedź B. Czyli w przykładzie szóstym odpowiedź B. To jest całe zadanie, to jest taka żonglerka właśnie tymi danymi, tak naprawdę bardzo proste obliczenia. Wyznaczaliśmy statystykę F, wyznaczaliśmy R kwadrat, wyznaczaliśmy R, czyli współczynnik tutaj determinacji, współczynnik korelacji, statystyka F. Wyznaczaliśmy przedziały ufności i wyznaczaliśmy też wyraz wolny, mając, znając średnie i